To nie znaczy, że to jestem zaangażowany politycznie. W ogóle nie jestem, bo nawet ten mój udział w Honorowym Komitecie Poparcia Karola Nawrockiego to też to jest właściwie obywatelska sprawa, a nie polityczna. Politycznie bym był zaangażowany, gdybym wypowiadał się publicznie na tematy polityki, czyli krytykował jednych polityków, drugich nie krytykował, czy też bym był zaangażowany w jakieś akcje polityczne. Przecież fani mojej muzyki, a nie tylko fani, mój zespół, moja technika mają różne poglądy. My, śmiem twierdzić, że w moim zespole to jest całe spektrum. Mówię o muzykach, którzy grają dzisiaj ze mną. I w związku z tym jakoś pracujemy ze sobą. Wokalista śpiewa już dwadzieścia lat, basista jedenaście już chyba. I, I to w ogóle nam nie ma żadnego znaczenia. Podobnie w rodzinie, w dalszej czy, czy bliższej są różne poglądy.